Witam serdecznie. Minęło już sporo czasu od Radomia. Udało mi się już wszystko odbudować, jak i też ogarnąć inne rzeczy. Czas więc pokazać wam nieco ciekawych itemów, które tam zdobyłem. Ale zanim to zrobimy, to chciałem podziękować, ponieważ ku mojemu zdziwieniu rozdałem pierwszy raz kilka autografów, co nie będę ukrywał, że mnie dość mocno zaskoczyło, bo nawet nie brałem pod uwagę takiej opcji. Chciałem tylko powiedzieć, że bardzo mi miło i z tego powodu bardzo dziękuję. Było to super przeżycie. A na samym evencie było super. Poznałem sporo nowych osób, jak i też spędziłem masę czasu ze znajomymi. Wiele ciekawych i niesamowitych modeli zobaczyłem, ogólnie było ekstra. Dobrze, ale przejdźmy już do stricte zakupów. A zacznijmy od rzeczy, które odkupiłem lub wymieniłem się za coś z innymi osobami. Na pierwszy ogień idzie Mandalorian z magazynu. Co prawda mam już ich kilku, ale jako że planuję kiedyś zbudować bitwę o Mandalore, to może się przydać. A propos Star Wars, to zakupiłem parę hełmów, mianowicie 3 hełmy klonów z Kashyyyk, hełm Airborne Troopera z Geonosis, no i też dwa customowe hełmy z Clone Army Customs. Te dwa chyba były przypisane do Assassin Trooperów, niemniej jako że jest to ten sam rodzaj hełmu co Bark Trooperzy, to właśnie jako hełm Bark Troopera będę je używać. Ogólnie niesamowita robota i mega przywiązanie do detali, ale niestety coś za coś, ponieważ takie hełmy dosyć sporo kosztują. Dobrze, a oprócz tego, jak widać, mamy takiego przezroczysto-zielonego Gana, którego dostałem w gratisie, za co dziękuję. Pewnie zrobię pod niego kiedyś jakąś małą konstrukcję, ale to w swoim czasie. Następnie mamy Raptora z serii Dino Attack aka Dino 2010. Ciekawe są te dinozaury, mają taki nieco inny styl od tych dzisiejszych. Kiedyś na pewno coś z nimi zbuduję i to nie małego, możecie być tego pewni. I ostatnie itemki, które odkupiłem od innych mocerów, to jak widać główka mistrza Wu z Ninjago. Jedna osoba kupiła sporo figurek Wu, ale dla torsów oraz nóżek, więc chętnie pozbyła się większości główek. Oprócz tego mamy głowę od Lota z Minecrafta, przyda się do jakiejś dżungli może w przyszłości. Dalej świnka, która jest moją pierwszą w kolekcji i na koniec torso do klona z Bomb Składu, bo klony. A tak serio, to oprócz tego, że no wiadomo klony, to fajnie będzie mieć kilku żołnierzy z Bomb Składu. Ogólnie są to raczej mniej lubiane klony i się nie dziwię, nie miało chociażby aż tak ważnej roli, a przynajmniej tak się wydaje. Niemniej do moców myślę, że będą naprawdę mogły się bardzo fajnie przydawać wielokrotnie. Do chociażby jakichś scenek, gdzie powiedzmy rozbrajają jakąś tam bombę, gdy reszta klonów na przykład ich osłania i tak dalej. Reszta klocków, którą wam pokażę, pochodzi ze sklepu Zakątek Klocków, który znajdował się właśnie w Radomiu. Można tam było znaleźć ściankę z klockami na wagę i tak dalej. A zacznijmy od większych części, tak jak... O nie! To Galidor! Następnie mamy fajną ciekawostkę. Ciało starego słonia w kolorze light grey. Kupiłem ten element na wagę i wyniósł mnie on może złotówkę, więc fajna cena. Kiedyś może uzbieram resztę części i sobie go złożę, ale zobaczymy. Dalej mamy dwie szybki od Droid Tri-Fightera. Akurat te elementy nie są specjalnie drogie, ale jako że były w tamtym sklepie i miały zwyczajnie ok Cenę, to je zabrałem. Przydadzą się do jakiegoś kiedyś moca z droidami w roli głównej. Dalej mamy główkę Fina. Same te twarze ze Star Wars były no dosyć okropne, ale widziałem, jak niektórzy budują moce z takowymi, zasłaniając górną część twarzy pancerzami, więc może zrobię coś podobnego kiedyś. Następnie mamy pancerz z Exoforce, dokładniej pochodzący ze zestawu 7705. A jako że chcę kiedyś zbudować moca w tej tematyce, to się przyda. Dalej jakieś pancerze z Castle Kingdom 2 do tych dużych budowanych figurek. Mam zamiar dosyć nietypowo je wykorzystać, bo jako część budynków, a dokładniej wnętrz budynków. Jako że naglądałem się kanału Plastikowa Świat Benego, to postanowiłem kupić trochę części Bionicle, Hero Factory i tak dalej. Nie będę na pewno budował całej konstrukcji z tylko części bio, bo nie umiem, ale myślę o wkomponowaniu kilku z nich do moich konstrukcji. Oprócz tego mamy jeszcze trzy elementy. Taka skała lub wiertło, ciężko to określić, ale występował on w serii Nexo Knights jako koła pojazdów. A ja mam zamiar to wykorzystać jako taka skalna podstawa pod taki duży znicz, czyli ogólnie fantasy. Dalej mamy taki duży element używany w dawnych speederach ze Star Wars, między innymi, lecz w kolorze czarno-ciemnoszarym. I mówiąc ciemnoszary, mam na myśli ten stary odcień ciemnoszarego, Dark Grey. I ostatni element z tego woreczka to pająk z Bionicle, którego nazwy dokładnej zapomniałem. Niemniej fajnie wygląda, na pewno przyda mi się do fantasy, więc na pewno możecie się spodziewać, że kupię trochę jego więcej. Następnie mamy nieco przezroczystych elementów. Takie ciekawsze to tile 1x1 w Trans Dark Blue. W Polsce na Bricklinku najtaniej można wyrwać tą część za około złoty 80 i większość sklepów posiada zaledwie jedną sztukę. A mnie ona kosztowała tutaj kilka groszy dosłownie, więc good deal. I nie kupiłem oczywiście tej części tylko dlatego, że była tania. To jest po prostu bardzo przydatny tile, ponieważ o ile tile 1x2 w tym kolorze są raczej dosyć łatwo dostępne, to ten właśnie 1x1 jest dosyć ciężko dostępny. A przekonałem się o tym na własnej skórze, gdy budowałem moca z Galidorami. Dalej mamy choćby slope'a 2x2x2 w kolorze Transclear, który jeszcze jest tym starym moldem bez antystudów. Fajna ciekawostka. I tak ostatnia, powiedzmy, że najciekawsza rzecz to wedge plate w kolorze Trans Red. Najtaniej można jego znaleźć w Polsce za 2 zł 20 groszy, a ja jego ponownie zdobyłem za kilka groszy. Duże przezroczyste plate'y czy wedge plate'y ogólnie są drogie, a zawsze fajnie jest je mieć, ponieważ są dosyć przydatne. Oprócz tego zakupiłem trochę tili, plate'ów, dishy i tak dalej. Ogólnie przydatne elementy. Teraz przejdźmy do minifigurek. Jako że znajdowało się tam stanowisko, gdzie za 5 zł można było zbudować sobie ze znajdujących się tam elementów minifigi, to ja zbudowałem ich dosyć sporo. Główki, nie licząc tych z Nexo Knights, wybierałem trochę losowo, natomiast torsa oraz nóżki już nie. Te, które posiadałem na druki z Nexo Knights, bardzo przydadzą mi się do jednego projektu, o którym póki co wam nic nie będę mówił. Natomiast reszta białych torsów oraz nóżek posłuży mi jako podstawa pod customowe klony. A, i jeszcze mamy tutaj jedną Figurkę, która kosztowała nieco więcej, bo chyba 15 zł. Taki dziwny składak, którego rozłożę na części. Do tego dokupiłem nieco oddzielnych nakryć głowy, akcesorii i tak dalej. Mamy więc hełm jakiegoś kosmicznego żołnierza, hełm samuraja w light grey, część Nexonites od tych kamiennych potworów, strzelbę starych Tuskenów, która to jest przekolorowanym muszkietem z Pirates, karabin z serii Dino, kilka części od hełmów z Nexonites, taką przezroczystą pelerynę, czapkę Sherlocka Holmesa, tarczę Gungana, Gangana, Gungana. Wiadomo, o co chodzi, bo kiedyś, kiedyś coś zbuduję z Nabu i Ganganami, więc powoli powiedzmy, że będę sobie ich kupował. I taki oto sci-fi pancerz. Przejdźmy więc do przedostatniego woreczka z klockami, a dokładniej z minifigurkami. Jak widać, masa zielonych minifigurek. Trzech starych Frankensteinów, trzech orków z Fantasy Era oraz ork z jakiejś innej serii minifigurek kolekcjonerskich. Teraz jestem już całkiem dobrze wyposażony na projekt Wioski Orków, który będę budować pewnie jakoś w tym roku. Oprócz tego zakupiłem jeszcze trzy inne minifigurki. Tego potwora z Wojowniczych Żółwi Ninja w kolorze magenta, jako że zawsze go chciałem mieć. Jakiegoś ziomka z DC, którego nie znam, ale ma bardzo fajne części i był dosyć tani, więc przyda się na pewno do jakichś własnych budowanych figurek. No i jeszcze taką panią Cyklop. Fajna figurka, przyda się do bardziej mrocznych i zgniłych tematów. I został nam ostatni woreczek. I mógłbym tutaj się rozgadywać, do czego te wszystkie elementy kupiłem, ale nie licząc kilku wyjątków, to to wszystko mógłbym podsumować dwoma słowami. Power Miners. To, co wiedziałem, że do tego dużego moca mi się przyda, to zabrałem. I pomimo tego, że te elementy to pewnie zaledwie procent wobec tego, co będę potrzebował jeszcze dokupić, to i tak się mega cieszę. A propos Power Miners, to za tydzień możecie się oczywiście spodziewać update'u z budowy tego moca i to całkiem dużego update'u. Ale to dopiero za tydzień. A na dziś to tyle. Dziękuję Wam ogromnie za oglądanie i do zobaczenia.